Okej. To, to jest to auto. Dzisiaj będziemy tutaj, jedziemy, trzy, cztery. Odnośnie kolekcji Shell. Dlatego dziś zaczynamy pi- pi- pierwszy, pierwszy, pierwszy odcinek formu, Formuła Ferrari.
Widzicie?
Tutaj to jest na formułę. Tworzyliśmy z klocków Lego.
Na dywanie kiedyś.
O, sprawdzimy, czym, czy jest tak naprawdę szybki. Taki umiarkowany dość, dosyć. Więc ty może skameruj.
Kot się bawi formułą i teraz wszystko jest jasne.
Okej.
Nakręcony film.
Okay. Jeszcze.
Jeszcze chwilkę. Je zasuwamy.
O, o. Na podłodze da sobie radę, a, a, ale
Da sobie. Na dywanie mu ciężej.
ale na to o wiele gorzej.
Dobra, prześlij już. Dobra, koniec.
Dobrze, okej. Dobra, a teraz jest crash.
Zatrzymaj teraz na...
No, do siedem na dziesięć.
Tak, crash, no jest super. Ocena jaka? Dobra, okry... o, zatrzymaj i se prześlij.